Podaj przykład liczby wymiernej oraz liczby niewymiernej, które znajdują się na osi liczbowej między liczbami. Podpunkt A, pierwiastek z dwóch i pierwiastek z trzech. No to weźmy sobie oś, pierwiastek z dwóch, no to na kalkulatorze sprawdźmy sobie, ile to jest pierwiastek z dwóch, to jest tyle, jeden przecinek czterdzieści jeden. Pierwiastek z dwóch, czyli w zaokrągleniu jeden przecinek czterdzieści jeden. No i pierwiastek z trzech niech będzie tutaj. Sprawdzamy, ile to jest. Pierwiastek z trzech, trzy, pierwiastek to jest jeden przecinek siedemdziesiąt trzy w zaokrągleniu. No i mamy podać przykład liczby wymiernej oraz niewymiernej w tym przedziale. No to co będziemy mieli na środ-, co będziemy mieli pomiędzy jeden przecinek czterdzieści jeden a jeden przecinek siedemdziesiąt trzy? Na przykład jeden i pół. jeden i pół, czyli trzy drugie. To jest liczba wymierna. A teraz wymyślimy sobie jakąś liczbę niewymierną. No to przykładem liczby mm, niewymiernej może być na przykład pierwiastek z dwóch przecinek trzy. Albo można zrobić, yy, najpierw sprawdźmy ten pierwiastek z dwóch przecinek trzy. Dlaczego tak? No bo ja wiem, że dwudziestka trójka jest liczbą pierwszą, pierwiastek z dwudziestu trzech to jest liczba niewymierna. Zatem jak przesunę przecinek tutaj o jeden w prawą stronę, czyli pierwiastek z dwóch przecinek trzy też będzie niewymierny. Sprawdźmy na kalkulatorze. dwa przecinek trzy pierwiastek to jest, widzimy, nieokres, nieskończone, nieokresowe rozwinięcie e, dziesiętne. E, inny taki przykład liczby może być, no weźmy, co na środku, co będzie mniej więcej w połowie między pierwiastkiem z dwóch a pierwiastek z trzech. Na przykład będzie pierwiastek z dwóch plus pierwiastek z trzech na dwa. Zobaczmy, suma dwóch liczb niewymiernych tutaj jest niewymierna, podzielić na dwa jest niewymierne. To są przykłady dla podpunktu A. Tych przykładów oczywiście można nawymyślać bardzo dużo. <clears throat> Podpunkt B. Co mamy? Mamy tak, pierwiastek z pięciu, czyli dwa z kawałkiem, dwa dwadzieścia coś, dwa dwadzieścia trzy, dwa dwadzieścia cztery powiedzmy, czyli pierwiastek z pięciu, czyli dwa dwadzieścia cztery w zaokrągleniu, no i pi, pi to jest trzy czternaście w zaokrągleniu. No i teraz jaką liczbę wymierną tutaj możemy znaleźć między tymi dwiema? No na przykład trzy. trzy jest liczbą wymierną, jest nawet całkowita i naturalna, także trójka to będzie wymierna liczba. A liczbę niewymierną między właśnie pierwiastkiem z pięciu, a między trzy czternaście. Zobaczmy, liczba niewymierna większa od pierwiastka z pięciu to może być na przykład pierwiastek z sześciu. Pierwiastek z sześciu, sprawdzamy co to jest. sześć pod pierwiastkiem, mamy dwa, no i po przecinku nieskończone nieokresowe rozwinięcie dziesiętne. Mógłby to być też pierwiastek z siedmiu, czyli kolejny pierwiastek z liczby pierwszej. siedem pierwiastek oczywiście ma nieskończone nieokresowe rozwinięcie dziesiętne, czyli też jak najbardziej może być. Czyli niewymierne to może być pierwiastek z siedmiu, pierwiastek z sześciu i takich niewymiernych można nawymyślać dużo, a wymierna to na przykład będzie trzy.
Albo dwa i pół też by pasowało. Podpunkt C. Minus pierwiastek z pięciu, czyli mamy, no to już mieliśmy tam pierwiastek z pięciu, to jest tyle, minus zmiana znaku, mam tam minus dwa dwadzieścia cztery, czyli to jest ten nasz minus pierwiastek z pięciu i mamy minus dwa, czyli gdzieś tutaj będzie minus dwa. No i zobaczmy, tutaj mamy na początku znaleźć jakąś liczbę wymierną w tym obszarze. No to ja sobie tutaj na przykład zaznaczę minus powiedzmy dwa przecinek jeden. Zobaczmy, to można ładnie zamienić na minus dwadzieścia jeden dziesiątych i jest już liczba wymierna, bo jest zapisana w postaci ułamka. A przykładem liczby, przykładem liczby niewymiernej, zobaczmy, tutaj mam około minus pierwiastka z pięciu, tutaj mam około minus pierwiastka z czterech. Co będzie, co będzie na środku, albo inaczej, nie na środku, co na pewno będzie między nimi? Na pewno między nimi będzie powiedzmy minus pierwiastek z czterech przecinek sześć. Skąd to wiemy? Skąd to wiemy? No zobaczmy, czterdzieści sześć, jak weźmiemy pod pierwiastkiem, to jest liczba niewymierna. czterdzieści sześć pod pierwiastkiem ma nieskończone i nieokresowe rozwinięcie dziesiętne. No jak ja ten przecinek przesunę o jeden w lewo, no to cztery przecinek sześć też będzie liczbą niewymierną. Zobaczmy, cztery przecinek sześć pod pierwiastkiem. Tutaj mamy nieskończone i nieokresowe rozwinięcie dziesiętne. Czyli na przykład minus cztery przecinek sześć mógłby być minus cztery przecinek jeden, minus cztery przecinek dwa. No generalnie te liczby, z których nie wychodzą ładne pierwiastki kwadratowe, nie? To jakbyśmy przeglądali od czterdziestu do pięćdziesięciu liczby, to zobaczmy, z której będzie ładny pierwiastek. Tylko z czterdziestki dziewiątki, bo pierwiastek z czterdziestu dziewięciu to by wyszło siedem, czyli pierwiastek z czterech przecinek dziewięć to by wyszło nam, mm, tak jak teraz patrzę, to pierwiastek z tego cztery przecinek dziewięć też wychodzi nawet niewymierny. cztery przecinek dziewięć pierwiastek to jest chyba nieokresowe. Nie widzę, że tutaj jakiś okres się podstawiał, yy, powtarzał. No ale na pewno te elementy, które pokazałem, będą tutaj niewymierne. No i weźmy sobie jeszcze podpunkt D. Że podpunkt D damy tutaj. Zobacz, mam minus trzy i minus mm, pierwiastek siedmiu. Minus trzy będzie tutaj. Pierwiastek z siedmiu sobie policzymy. siedem pod pierwiastkiem to jest dwa sześćdziesiąt, dwa sześćset czterdzieści sześć damy. Minus dwa sześćset czterdzieści sześć. No i teraz w tym obszarze musimy poszukać liczby wymiernej. No to weźmy sobie na przykład minus dwa przecinek siedem.
Czyli można to zapisać jako minus dwadzieścia siedem dziesiątych. Jak najbardziej jest to liczba wymierna. I teraz jakąś liczbę niewymierną w tym obszarze. Mogę na przykład wymyślić sobie, powiedzmy, minus pi, czyli to jest minus trzy czternaście, dodać powiedzmy jedną drugą. Minus trzy czternaście dodać jedną drugą. Zobaczcie, na kalkulatorze weźmiemy sobie pi, nawet tu się pojawia. Jak ja sobie doda, zrobię z minus pi, czyli z przeciwnym znakiem, i dodam do tego jedną drugą, czyli, czyli zero przecinek pięć, to wychodzi na minus dwa i zobaczmy, że tutaj, nie, tutaj coś się popsuło. Jeszcze raz pi, to jest tyle, z przeciwnym znakiem tyle i dodajemy sobie, a nie, nic się nie popsuło. jedna druga, czyli zero przecinek pięć. Zobaczmy, mamy nadal rozwinięcie nieskończone, nieokresowe. No i mieści się akurat na styk. To jest, mieści się to. Bezpiecznie można powiedzieć minus pi dodać na przykład yy, dwie dziesiąte, czy zero przecinek dwa. Zobaczmy, co się zmieni. Mamy sobie pi, zmieniamy znak, mamy minus trzy czternaście i dodamy sobie dwie dziesiąte, zero przecinek dwa. Zobaczmy, do nieskończonego nieokresowego rozwinięcia dziesiętnego, jak dodam skończone rozwinięcie dziesiętne, to wynik i tak zostaje z nieskończonym nieokresowym rozwinięciem dziesiętnym, czyli może iść minus pi na przykład, dodać te zero przecinek dwa, dodać zero przecinek trzy i tak dalej. Tak samo można by tutaj dobierać. Zobaczmy, jeżeli tutaj mamy wątpliwości do, co do którychś liczb, to weźmy jakąś liczbę, która na pewno jest niewymierna, czyli weźmy sobie nasze to pi. I teraz tak, pi to jest trzy czternaście, to my zrobimy minus pi, czyli minus trzy czternaście i dodam tutaj powiedzmy jeden przecinek dwa, minus trzy czternaście, chociaż żeby się zmieściło, to wystarczy dodać jeden, minus trzy czternaście dodać jeden, czyli będzie minus dwa czternaście, mniej więcej w zaokrągleniu, jak najbardziej zawiera się do tego zbioru, do tego przedziału.